Siemka, witam serdecznie przed waszymi teleodbiornikami Sopran i czwarty odcinek Harry'ego Pottera i Czary Ognia. Nie miałem jeszcze poprzednio planu na dzisiejszy odcinek. Myślałem troszkę o tych zadaniach Moody'ego, żeby porobić dzisiaj, ale nie. Myślę sobie, że zadania Moody'ego zostawię sobie na później. Być może na osobny odcinek, żeby tego tak nie mieszać z innymi rzeczami. I dzisiaj, słuchajcie, rozpoczniemy zadanie pierwsze turnieju trójmagicznego, Smok. Jak się w to grało, nie pamiętam zupełnie. Także podejdę do tego na ślepo. Od razu tak mówię, jeżeli pójdzie beznadziejnie. No ale nie będę uprzedzał faktów, zobaczymy.
Akcjo błyskawica!
Wow, muszę powiedzieć, że to było fajne. No dobra. Odwrócone sterowanie jest góra-dół, dobra. Jak się przyspiesza? C. No dobra, to lecimy. Przypomina mi się oczywiście... Nie! Przypomina mi się oczywiście lekcja latania na miotle. Z pierwszej części. Nie inaczej. Nie wiem, czy tu trzeba jak najwięcej tego zdobyć, czy jak to wygląda, bo nawet nie ma jakiegoś znacznika. Czemu on nie ląduje? Dobra, udało się. Na ślepo, ale powiem szczerze, całkiem przyjemnie. Nawet powozy przejeżdżały, albo pociąg. Bo się nie zdążyłem przyjrzeć. Wow, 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 spokojnie, spokojnie. I co ja tu mam zrobić? Dolecieć gdzieś do mety pewnie, tylko gdzie ta meta jest? Podejrzewam, że przy jaju, jak to było w filmie i książkach. No dobra, to chyba już koniec, tak?
Nic bardziej mylnego.
Czy jeszcze nie? A, jeszcze nie, no dobra. To znaczy podejrzewam, że tutaj można zdobyć więcej tarcz, tylko trzeba na czas polecieć. Byłoby fajnie za pierwszym razem oczywiście zdobyć jak najwięcej się da, nawet wszystko. Ohohoho, zamek Hogwart.
No cóż, mamy z powrotem eksplorację Hogwartu, jak widać. Od góry. I co ja mówiłem? A, że byłoby fajnie zebrać wszystko od razu, ale wątpię, żeby się udało. Bardzo wątpię. Ty dziadzie, zejdź mi z drogi. Znaczy tak, na fasolkach to mi nie zależy, tylko na tym czasie bardziej, tak? Bo to chyba od tego są zależne wyniki. Uhuhuhuhuhuhu. Była jedna taka gra, jak już o takim przelatywaniu przez pętlę mówimy, Superman 64. <laughs> Ale takie beznadziejne, że nawet Harry'ego Pottera i Czarę Ognia można pochwalić teraz. Gratulacje, złoto. 2,36. Otrzymałeś 3 tarcze. Łazienka prefektów, wybuchowe kociołki. No to takie coś to powinien być poziom, ja sobie wypraszam. Szczerze, te przerywniki filmowe naprawdę są bardzo fajnie zrobione, tego nie można im odmówić. Jak była ta początkowa animacja, kiedy smok ścigał Harry'ego, to bardzo mi się podobało, z jaką dynamiką oni przelatywali na ekranie. Świetne to było. Także tutaj naprawdę nie mam się co do czego przyczepić. I tylko mi powiedzcie poziom. Czy wszystkie tarcze udało mi się zebrać z tego etapu, bo ja nie wiem. Niby trzy. Niby trzy, ale coś czuję, że to nie będzie takie proste. Czekaj, informacje. 12 na 38, no nie wiem w sumie. No to co, chciałem nazwać ten odcinek Ucieczka przed smokiem, a to tylko 4 minuty zajęło? No to niedobrze. Co ja mam teraz zrobić? Zobaczę może Folio Universitas. Czy mogę pokupować jakieś ciekawe karty, tak? Bo pewnie się kolejne zestawy odblokowały, zestaw trzeci. Zwiększa moc uroków rzucanych przez Harry'ego plus 20. Bardzo proszę. O, Barty Crouch senior. Zwiększa energię życiową Harry'ego plus 20.
A nakupuję wszystkie, co ja się będę ograniczał. Okej, już jestem ponownie. Powiem wam, że z jakiegoś powodu przestało mi nagrywać. Także było takie małe cięcie. Pokażę wam tylko kartę Rona, którą kupiłem, bo ostatnio się właśnie nad tym zastanawiałem. To znaczy chciałem kupić, zabrakło 15 fasolek. Będziemy mogli kupić kartę potrójny urok. Ron może jednocześnie rzucić 3 uroki. Równoczesne użycie innej karty stylu jest niemożliwe. Także będą potrójne uroki. Teraz zrobię tak, że... Wiecie, co zrobimy? Poszukamy sobie tej statuetki smoka może. Na dachach Hogwartu. I przy okazji właśnie nazbieram fasolki potrzebne. Dobra, Harry, co ty tu masz? Podwójny urok, Aksjo. Aksjo niekoniecznie. Styl uroku. Nie. Urok. I plus 20. To się zgadza. Zamiana na energię życiową. To nie, bo nie ma inna postać tej karty. A nawet jeśli ma, to nie potrzebuję. Zwiększamy... Czekaj, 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 czekaj. Co tu się dzieje? Bo się pogubiłem. Magicus Extremos plus 20. Przedłuża działanie zaklęcia Magicus Extremos plus 40. Wow. Także plus 60 na Extremosa. Zamiana na zaklęcie Magicus Extremos, nie. Urok 20. Grupa rozpoczyna z niepełną mocą magiczną. Co? A po co mi to? Aha, że już częściowo będzie naładowany Magicus Extremos, tak? Ja nie potrzebuję. Wolę sobie władować w urok, plus 20. I styl uroku. Styl uroku, podwójny urok. Tradycyjnie. Dobra, i słuchajcie, ja sobie
Że znowu się spotykamy. Zostało jeszcze parę tarcz do zebrania.
obejrzałem ten gameplay, co ostatnio nagrywałem i wiem, gdzie pominąłem tego smoka.
Wingardium Leviosa!
Nawet udało mi się zauważyć.
Akcja!
On znajdował się dalej przy tych stworzonkach.
No właśnie.
Ona, statuetka.
Zgodzicie się, że następne stworzenie jest wyjątkowo interesujące.
No, także
Interesujące!
mamy pełnię mocy.
Pani!
Czy ten gargulec się poruszył?
Nie opowiadaj głupot.
Mamy pełnię mocy, podwójny urok, to możemy roznosić.
Macie stracha jak ja?
Nie mogę się doczekać tego potrójnego. Rzucania zaklęć, to będzie piękne. Dobra, chodźcie tu. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże.
Carpe retractum!
Dlaczego nigdy Harry nam nie pomaga? To jest naprawdę ciekawe. Fasolki widzę już nazbierałem na kartę. Także to jest. Przecież to już było. Czemu oni to ciągle pokazują?
Au!
Dobra, przetestujmy sobie.
Próbuję! Rzućcie urok! Wingardium
No rzeczywiście chyba trochę mocniejsze są. Nie da się odmówić. Nie chciałem tego kamienia wyrzucić. O, mogę tamtą pociągnąć. No, pomożecie? Może się uda. Po co?
Carpe retractum!
No Harry, w końcu się wziąłeś do pomocy. No ciągnijże to. No chodźcie rzecz.
Carpe retractum!
No chodźcie, póki tą strzałką nie dostałem jeszcze. Okej.
Jauć! Tego paskudztwa jest więcej! Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
Fajnie, że widzę cokolwiek, dobra, już lepiej.
Accio!
Słuchajcie, tam kawałek dalej jest ta statuetka smoka. O, jedzonko. Ami yami. Ciekawe, czy jak to się ugasi, to coś będzie, bo zapomniałem ostatnio. Do zebrania.
Aqua Eructo! Aqua Eructo!
Okej. No, także sobie myślę, że sobie zdobędę tę statuetkę. Kupię tę kartę. I może taki krótszy odcinek dzisiaj, nie wiem. Bo też na tym rzecz polega, że mam problem potem z tytułowaniem, jak się za dużo rzeczy dzieje.
Fullu!
No bo to tak trochę by dziwnie brzmiało. Wyzwanie trójmagiczne, czy tam smok i łazienka prefektów. Dobra, no i jest figurka. Jest figurka i za to chyba też kartę dostajemy, tak? Jak dobrze zrozumiałem. Dobra, to jeszcze jakieś tam fasolki sobie uzbieram. Cudaśne. I chyba wracamy do menu. Zakończ poziom, tak. O, nawet prawie poziom nabiłem. No może jeszcze to, co dzisiaj zrobię, to nabiję kolejny level. Żeby tak elegancko było. I tak, Folio Universitas, karty Rona. Zaraz sobie to wszystko przetestujemy. I co ja chciałem, to chciałem zestaw trzeci, potrójny urok. Bracia Weasleyowie po tym jak zażyli eliksir postarzający i chcieli wziąć udział w kandydowaniu do uczestnictwa w turnieju trójmagicznym? Do uczestnictwa, o, <laughs> kandydowanie. Dobra. Tam był limit nałożony przez Dumbledora, że osoby powyżej 17 roku życia mogą brać udział. Jakby ktoś nie oglądał filmu, czy tam książki nie czytał. No dobrze, to słuchajcie, nabiję sobie jeszcze ten levelek. Może pobiegajmy po zakazanym lesie, jak już mamy taką możliwość wybierania sobie. Oczywiście Ronem. Tak jest, to się zgadza. I teraz tak, styl uroku. Potrójny urok. I co tu jeszcze było takiego ciekawego? Dopalacz woreczka fasolek Bertiego Botta. Zmniejsza ilość fasolek gubionych przez Rona w przypadku zranienia. Łe, po co mi to? Aha, bo tylko jedna karta uroku, karta stylu może być aktywna. Okej. Bo chciałem jeszcze ten rykoszet odpalić. To by się dopiero działo. No dobra, czyli zostawiam właściwie tak jak jest. I sobie pójdziemy na błotoryję, czy coś takiego dziwnego. Albo ewentualnie tu na dół, jeszcze zobaczę, czy coś jest do zebrania. No aż się nie mogę doczekać.
Accio!
O, czuć różnicę wam powiem. Od razu padają.
Orchideus!
No i co jest? Nie mogę go trafić? O co chodzi? Co? Co to jest?
Orchideus!
No i tak jak widzicie, w ogóle mnie nie zraniły, także jest różnica, ewidentnie. No nie wiem, popatrzę, czy coś jeszcze tutaj nie zgubiłem po drodze. Czegoś jeszcze. Dobra, no tutaj to byliśmy, wiadomo. Wszystko jest jasne. Pamiętam, że był taki zakręt wcześniej, w którym były pale wbite wcześniej. Jak tutaj byliśmy pierwszy raz. Także może tam będzie przejście jakieś teraz. Trzeba zobaczyć.
Ja! Orchideus!
Nie no, to jest naprawdę eleganckie. A, no i jeszcze te grzyby mamy do zebrania przecież. Chyba 4 na 5 mamy, tak? Jak dobrze kojarzę. A co tu się dzieje?
Wingardium Leviosa!
Uuu. Kamienie nie działają.
Carpe Retractum!
Dobra, też na ślepo. Nie, na ślepo nie. Ja pierdzielę, jakie to było słabe. Tak się trząsł ten celownik, że makabra. O. Kolejne dziady. No i tutaj chyba nie wracałem ostatnio, także warto sobie spojrzeć.
Au!
Żeby te sprawy mieć za sobą, powiedzmy, tak? Tu przejścia nie ma żadnego.
Au!
A to jest chyba początek etapu, jak dobrze kojarzę, tak? Ojej!
Jauć!
Mhm.
Au!
No nie wiem, popatrzę za tymi grzybami może.
Au!
Oho, Harry, odejdź. O, Hermiona tam z bulwą walczy.
Jauć! Auć!
No to było bez sensu, bo właśnie wyrzuciłem bulwę, a i tak dostałem obrażenia. Jak tam sobie przeszedłem.
Retractum!
Okej, to jest początek etapu.
Auć! Auć!
I tutaj żadnych grzybów nie widzę.
Wingardium Leviosa!
No ale żeby nie było. No nie, tutaj nic nie ma. Chyba że grzyby jeszcze będą tam u góry. Tam, gdzie po tych stronkach do góry trzeba wejść.
Au!
Nie wiem, dziwne to jest. No ale dobra. Raczej w tym zakazanym lesie już więcej nie zrobimy póki co. Bo wygląda na to, że nie ominąłem niczego. Także wam powiem, nie spodziewałem się, że to wyzwanie trójmagiczne takie proste będzie. Bo jak grałem pierwszy raz kiedyś, no to nie wiem, tam kilkadziesiąt razy pamiętam to przechodziłem, bo jakieś problemy były. Dziwna sprawa. Muszę w ogóle poczytać, czy te trzy tarcze to jest maksimum do zdobycia, bo jeszcze się okaże, że coś ominąłem. No i kończąc tak optymistycznie, tu jakiś grzyb chyba jest, tak? Nie. Wydawało mi się. Kończąc tak optymistycznie na tych okrzykach, myślę, że na tym zakończymy sobie. No i myślę, że level będzie. Już jestem wprawny. Ciekawe, jaki jest maksymalny poziom. No dobrze, także to był taki troszkę krótszy epizod. To wszystko jest wina tego pierwszego zadania. No i w kolejnym odcinku się udamy do łazienki prefektów. Jak dobrze pamiętam, jest to dosyć wkurzający etap, chociaż mam nadzieję, że się mylę. Zobaczymy. No a na razie będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, no to zapraszam do oceny tego filmu. No i koniecznie weź udział w dyskusji w komentarzach, popiszmy sobie pod tym materiałem. Także trzymajcie się i do zobaczenia w odcinku 5, gdzie udamy się do łazienki.